Przepraszam, żołnierzu, możemy pogadać? Żołnierzu, mamy tu poważną sytuację. Potrzebujemy pomocy kogoś, komu sprawy ludzkości nie są obojętne.
O jakim problemie mowa?
Od razu do konkretów, co? Nic dziwnego, że nasza flota jest najlepsza w całej cholernej galaktyce. Elias Keller, negocjator przymierza. Niebawem wezmę udział w niezwykle istotnych rozmowach z salarianami. Nie wyobrażacie sobie, jak trudne to negocjacje. Walczę za ludzkość równie ciężko jak wy, tyle że używam słów zamiast spluwy.
Rozumiem, to ważne. Czego potrzebujesz?
Chcę działać skutecznie, dla dobra ludzkości. Potrzebne mi są najlepsze dostępne środki. Istnieje stymulator myśli zwiększający czujność i zdolność zapamiętywania. Można go kupić legalnie, ale są miesięczne limity, a ja potrzebuję trochę więcej.
A dokładniej? Co to za stymulator?
Nie znam się na tym medycznym bełkocie. Zwiększa zdolność postrzegania, pamięć krótkotrwałą i takie tam bzdety. Łatwiej mi się po nim skoncentrować. Będę jak brzytwa, nic mi nie umknie.
Jeżeli znasz miesięczny limit, dlaczego go przekraczasz?
Negocjacje miały się odbyć już w zeszłym tygodniu. Salarianie je przeciągają, pewnie celowo. Bez stymulatora będę do dupy. Mój asystent będzie musiał negocjować za mnie. Już widzę, jak wszystko chrzani.
Powinieneś bardziej ufać swojemu asystentowi. Nie szkoliłeś go?
Mój asystent chce iść na ustępstwa wobec ras Cytadeli, że niby jesteśmy tacy rozważni. Nikt nie będzie nas poważał, dopóki nie pokażemy, kto tu rządzi. Turianie tak zrobili i wygrali, więc zapomnijcie o moim asystencie.
Dlaczego ta transakcja jest taka ważna?
Salarianie chcą podpisać długoterminowy kontrakt handlowy. Miliardy kredytów do zgarnięcia. Jeśli nie dostanę tego towaru, negocjacje przejmie mój asystent. Wszystko pójdzie się jebać. To byłaby porażka.
Powinieneś bardziej ufać swojemu asystentowi.
Mój asystent. Nikt nie będzie nas poważał, dopóki nie pokażemy, kto tu rządzi. Turianie tak zrobili i wygrali, więc zapomnijcie o moim asystencie.
Keller, masz poważny problem. Musisz iść na odwyk.
To tylko tak wygląda z zewnątrz, ale zapewniam, to jednorazowy przypadek. Wszyscy najlepsi negocjatorzy lecą na wspomagaczach. Wszyscy balansują na granicy limitu. Tak to jest w biznesie.
A jak przedawkujesz i trafisz do aresztu, to pomożesz ludzkości, tak?
Cóż, macie trochę racji. Chciałem umocnić pozycję ludzkości, ale kosztem swojego zdrowia. Słuchajcie, ostatni raz użyję stymulatora, ok? Załatwię ten kontrakt i idę na odwyk.
Nie ma takich negocjacji, które warte są zmarnowania twojego życia. Odpuść sobie i szukaj pomocy.
Nic nie rozumiesz. Ludzkość mnie potrzebuje, a ja potrzebuję tego środka. Bez niego na pewno... Sam już nie wiem. Jestem wyczerpany. Wystarczyłaby jeszcze jedna dawka. Załatwimy salarian i po sprawie.
Gadasz jak ćpun. Jak mam cię przekonać?
Macie rację. Ja powiem asystentowi prawdę. Nie mogę tak dłużej pracować. Potrzebuję pomocy. Żałuję, że tak się stoczyłem.
Dziwne.
Hej, witamy w klubie Flux.
Dziękuję za pomoc, komandorze.
Dobrze, że jesteście, Shepard. Słyszałem, co się stało.
Odwołali mnie z tej misji. Tak jak wtedy, kiedy zmusili was do zdania Normandii.
Wiem, przykro mi. Próbowałem was ostrzec, ale nie mogłem przesłać wiadomości, dopóki nie wylądowaliście. Wiem, że jesteście teraz wściekli, ale nie możecie się poddać. Oni wszyscy myślą, że już po sprawie. Pokażemy im, że się mylą, nie? Musicie polecieć na Ilos. Trzeba powstrzymać Sarena przed skorzystaniem z kanału.
Tylko jeden statek może przedostać się niepostrzeżenie do systemów Terminusa, ale jest uziemiony.
Kontrola Cytadeli zablokowała wszystkie systemy Normandii. Jeśli jednak unieważnimy rozkazy ambasadora, możemy sprawić, że uruchomią ją na powrót. Zanim ktokolwiek się zorientuje, będziecie już w systemach Terminusa.
Jeśli ukradniemy Normandię, zrobią z was kozła ofiarnego.
A jeśli Saren odnajdzie kanał, to nie będzie miał mnie kto osądzić. Żniwiarze nas zniszczą, Radę Ludzi, całą cholerną galaktykę. Tylko wy możecie go powstrzymać, Shepard. Dlatego zrobię, co się da, żeby wydostać Normandię.
Kradzież Normandii oznacza bunt. A co jeśli załoga się nie zgodzi?
Normandia jest teraz wasza, komandorze. Jej załoga pójdzie za wami choćby w ogień. Dobrze o tym wiecie.
Nie zapomnę tego, kapitanie. Obiecuję.
Mogę odblokować Normandię z centrum kontroli Cytadeli. Będziecie mieli kilka minut, zanim ktokolwiek się zorientuje.
To teren zamknięty, patrolowany przez strażników. Jak chcecie się tam dostać?
Zostawcie to mnie. Tylko bądźcie na Normandii, kiedy systemy zostaną włączone.
Zginiesz, kapitanie. Musi być inny sposób.
To ambasador Udina wydał rozkaz. Jeśli zdołam włamać się do komputera w jego biurze, być może zdołam go unieważnić.
Przecież nie będzie stał i patrzył się, kiedy użyjecie jego komputera.
Przy odrobinie szczęścia nie będzie go tam. A jeśli będzie, to coś wymyślę.
Ambasador wam tego nie wybaczy, kapitanie. Zostaniecie oskarżeni o zdradę. Ryzykujecie wyrok śmierci.
Włamuję się do komputera ambasadora albo ryzykuję spotkanie z ochroną Cytadeli. Tak źle i tak niedobrze. Wybierajcie, Shepard. Czas ucieka.
Włamanie daje większe szanse.
Miałem nadzieję, że to powiecie. Ambasador sprawił, że to sprawa osobista. Jesteście gotowi wyrwać się z tej stacji, komandorze?
Do roboty.
Ja zajmę się blokadą. Wy zejdźcie na Normandię i powiedzcie Jokerowi, żeby się przygotował.
Przymierze wysłało swoich przedstawicieli do kryjówki groźnych kultystów. Ich przywódcą jest były oficer Przymierza Major Kyle. Major Kyle oddał się w ręce przedstawicieli Przymierza. Obecnie poddawany jest leczeniu w związku z ostrą nerwicą pourazową. Z powodu ostatnich ataków na Eden Prime wielu inwestorów kolonii wycofuje swoje poparcie finansowe dla rozwoju projektów na tej planecie. Rzecznicy rozwoju ludzkiej kolonizacji tłumaczą, że Eden Prime to odosobniony przypadek, jednak ilość rekrutowanych kolonistów drastycznie zmalała. Wstrzymano wiele projektów kolonizacyjnych. Inwestorzy chcą najpierw mieć pewność, że ludzkie placówki są odpowiednio chronione.
Oddział desantowy, proszę czekać. Trwa proces dekontaminacji.
Anderson? Co pan tu robi? Nie posyłałem.
Zabierz nas stąd, Joker! Już!
Nie wierzę, że ukradliśmy Normandię. Wiem, że jeśli się nam nie uda, czeka nas sąd polowy, ale coś w środku mówi mi, że zapowiada się niesamowita akcja. Nie wierzę, że ukradliśmy Normandię. Wiem, że jeśli się nam nie uda, czeka nas sąd polowy, ale coś w środku mówi mi, że...
Cholera, ani śladu pościgu, a już liczyłem na malowniczą pogoń wśród gwiazd. Miałem nadzieję przycisnąć trochę Normandię. Myślałem, że zobaczę, co ten statek naprawdę potrafi.
Saren wciąż tam jest. Może będziemy mieli okazję pobawić się z suwerenem w chowanego.
Nie brzmi to za dobrze, komandorze. Potrzebujecie czegoś?
Muszę już iść.
Jasne, na razie.
Szukacie zaopatrzenia, komandorze?
Zobaczmy, co...
No pewnie, komandorze.
Podobno kierujemy się do systemów Terminusa, komandorze. Proszę się nie martwić, to świetny statek. Przelecimy bez problemu.
Jesteśmy ścigani, Shepard. To podniecające. Ciekawe, co nam zrobią, jeśli zostaniemy złapani.
Twój ojciec ma znajomości, prawda? Nie pozwoliłby chyba, żeby jego córeczka wylądowała za kratkami.
Nie znasz mojego ojca. Kradzież statku to dla Quarian najcięższe przestępstwo. Pewnie sam chciałby wykonać egzekucję.
Normandia to najlepszy statek w całej flocie. Nigdy nas nie złapią.
Miejmy nadzieję, że masz rację.
Muszę już iść.
Do zobaczenia!
Nie mogę uwierzyć, że ukradliśmy Normandię. Nie dziwię się po tym wszystkim, co od ciebie usłyszałem. Mimo to...
Wyglądasz na zmartwionego, Garrus.
Nie, właściwie nie. Jeśli się mylisz, zapłacimy za to. Ale jeśli masz rację i nic nie zrobimy, wtedy dopiero pożałujemy. Mam nadzieję, że złapiemy Sarena, zanim się zorientują, że nas nie ma.
Złapiemy go. Po prostu bądź czujny.
Tak jest, komandorze.
Komandorze?
Co myślisz o ostatniej misji?
Mamy przed sobą flotę pancerników, które... To nie wygląda najlepiej.
Mamy jedną przewagę.
Ale... I właśnie to...
Może pani...
Sir.
Zajebanie statku należącego do przymierza. Nieźle. Jestem za tobą, Shepard. Przynajmniej tyle mogę zrobić.
Wszyscy inni myślą, że oszalałem.
Pojebusy mają najlepiej. Mam tylko nadzieję, że nie dorwą nas, zanim my dorwiemy Sarena.
Razem sobie poradzimy.
Ty tu rządzisz, Shepard.
Na razie, Wrex.
Shepard?
To dziwne, uciekać przed przymierzem. Załoga poświęciła dla was wszystko, Shepard. Nie zawiedźcie nas.
Mam wrażenie, że chcesz spytać o coś jeszcze, komandorze.
Chciałem tylko porozmawiać.
Oczywiście, Shepard. O czym chcesz porozmawiać?
Muszę już iść.
Do widzenia, Shepard.